Zaraz zaczniemy naszą wędrówkę rurą, która prowadzi do oczyszczalni ścieków. Właśnie ją widać.
Będziemy przechodzić przez ścieki, ale nie będziemy w oczyszczalni.
Bez komentarza. Nagrywam. Ja się trochę cykam. <laughs> Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej.
Nie, ja wracam.
Czego?
No wracam, bo się trochę cykam.
Jak pan zarabia na życie?
Zbieram złom, nie widzisz, kurwa?
Chciałabyś kogoś pozdrowić?
Nie.
Czemu? A co robisz?
Palę i sram.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Nie weszłeś. Nie weszłeś.
Dlaczego to? Gnoju jeden ty!
Jestem hardcorem.
Pojebany człowieku!
Jestem kaskaderem.
Tu masz
Robię w Hollywoodzie. Mam na to certyfikaty 4.
Nie wszedł.
Wszedłem.